Mam nadzieję, że będę poprawiał na razie to tłumaczenie. A więc e, Londyn i Dania. Teraz patrzcie, co będzie.
Gabriela. pięć złotych. Gabryś ostrz szabelkę, dziś będziesz brał mnie w bumie i ich kobieta w ciąży karnacja ciemna dziś ogolę uda, aby ci tych zakolitak nie wycierać usta język.
Pokazuje, że ludzie ponownie nie dadzą się zamknąć. No słuchajcie, no, no to jest już wróżenie z fusów.
Picz Krysi. Jeden złoty.
Ludzie ponownie nie dadzą się zamknąć.
Wojnowniku, czekam za Lidlem, dziś dam ci wejść w dupę, a potem wsadzę kutasa do w skarbie, wymasuję ci twoje jajko, bo wiem, że to drugie jajko straciłeś w wojnie z archontami, wyłącz ten live i zalej mnie spermą lechicką.
Grozi nam rewolucja. Sam wywołuje przez to demony. To, co się stało w miniony weekend na Podhalu, to szalenie ciekawe zjawisko dla psychologa. Patrzcie, jaka ciekawostka przyrodnicza. Dla polityków
Do Jorku przyjedź do mnie, ja siedzę sam w domu.
Robił jeszcze. No, no i no i na czas.
Wyjdź, wyjdź, wyjdź z domu.
Ja mam znajdę, przyjechałem do tak czy siak, nie to Halo, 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 halo.
Krowa przycisk I D dziewiętnaście. dziesięć złotych.
Słucham.
Dla Ferdka Kiepskiego w prawym górnym rogu wanna, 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 prysznic, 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 nożyczki, nożyczki, grzebień, grzebień, lekarstwo, lekarstwo i do łóżko, łóżko i, i kimono, kimono, aloha, winogrona, melon, arbuz, mandarynka, cytryna, banan, ananas.
Peter. Peter. Niezapotrzebowanie, nie? Na różne, na różne rodzaje. Rozpierdolę to wszystko.
Tylko i wyłącznie, tylko i wyłącznie do transfuzji nadaje się krew do dwudziestu czterech godzin. Resztę wszystko idzie na osocze i jest sprzedawane do firm farmakologicznych, oddawane do firm, sprzedawane właściwie do firm farmakologicznych na produkcję leków, a oni wam później te leki sprzedają.
Siwy weed. dziesięć złotych. Jak nazywa się cygan z płytą kompaktową w dupie, C D ROM pozdro wariaci.
Proste i logiczne.
Link nie działa.